Uwaga, jakiś pingwinek tutaj na plaży w Pobierowie. Ach, dzisiaj 15 maj, nam się troszeczkę pogoda zepsuła, 16 stopni tylko plus. Jakiś pingwinek, o, pingwinek zdjął, o, kapturek. To jesteśmy na plaży. Tak nam się coś marzy. La, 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 la. To te góralskie lasy, tak. Nadmorskich lasach. Opalamy się, może się zmarasiło troszeczkę. Dwójeczka, trójeczka, może wieje. O, pingwinek nam zmarzł. Zmarzł pingwinek. A tutaj słynny żeglarz Charlie. Słynny żeglarz Charlie. 40, ile to będzie? O Jezus Maria, 5 lat na morzach i oceanach. Tak, prawda, pingwinku? <laughs> Co?
Tak.
Jesteśmy na tych nadmorskich lasach.
Tak, dzisiaj jest wiecznie, jest piękne morze, ale szerokie. O.
Tak, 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 tak. To ja, Włodek, pozdrawiam!